Jaka jest idea stworzenia inteligentnego wózka Clever?
Staraliśmy się stworzyć produkt, który przede wszystkim będzie łatwy w użyciu, a po drugie ułatwi cały proces zakupowy do tego stopnia, że klient będzie mógł od wejścia do sklepu do wyjścia ze sklepu obsłużyć się sam.
Jak wygląda proces y, robienia zakupów przy pomocy tego wózka?
My wręcz mówimy, że ten wózek to jest taka mobilna kasa samoobsługowa, więc większość naszych potencjalnych klientów zna już ten proces właśnie z istniejących na rynku kas samoobsługowych. Wystarczy podłączyć e, telefon do konkretnego wózka, tak żeby klient został zidentyfikowany w jakiś sposób, sparowany z wózkiem, a później skanujemy produkty, tak jak na klasycznych kasach samoobsługowych. W przypadku towarów na wagę wybieramy je z piktogramów, podobnie dzieje się z pieczywem. A co bardzo istotne, na koniec płacimy przy pomocy telefonu albo dedykowanej stacji płatniczej, zabieramy torbę i wychodzimy.
Jakie przede wszystkim korzyści zyskuje sklep, który zdecyduje się na wykorzystanie wózka Clever?
Wózek posiada tak naprawdę wiele zalet. Coś, co na pewno ucieszy sklep, to mniejsze kolejki do kas, ponieważ klienci obsługują się w dużej mierze sami. Jeżeli chodzi o klientów, ta sama wartość. Nie stoją w kolejkach, tylko robią zakupy, płacą i opuszczają sklep.
Jakie informacje o klientach zyskuje sklep, korzystając z tego wózka?
Przede wszystkim warto zaznaczyć, że użycie wózka Clever znacząco zmniejsza dystans pomiędzy siecią handlową a swoim klientem. Znaczy, jesteśmy w stanie po pierwsze bardzo dynamicznie wpływać na niego i na jego decyzje zakupowe w trakcie, kiedy on już robi zakupy, a oprócz tego mamy całe portfolio informacji na temat tego, gdzie robił zakupy, kiedy robił zakupy, jakie produkty go interesują, jakie go nie interesują, z jakich produktów zrezygnował w pewnym momencie w trakcie zakupów, jak również sama ścieżka przejścia po danym sklepie.
Jakie są główne korzyści dla klienta zrobienia zakupów przy pomocy wózka Clever?
Istotnym jest na pewno fakt, że system uczy się nawyków zakupowych danego klienta. To znaczy, jeżeli zauważa po jakimś czasie, że klient często robi zakupy produktów bio, będzie mógł zaproponować mu w trakcie zakupów dedykowaną promocję dla tego klienta właśnie na te produkty, które tego klienta interesują.